By każdy dzień tak piękny był jak twoje sny, choć jesteś tak codziennie odmienna.
Hej, dzisiaj przychodzę z porównywaczem dwóch, dwóch tuszów do rzęs. I teraz słuchajcie, to jest Pierre René, z tym, że brązowy. I teraz drugi to jest ten Million Lashes, raczej dwa tysiące pogrubienia, niebieski. Nie habrowy, tylko taki niebieski kolor. Teraz co mogę o nich powiedzieć? Słuchajcie, trochę się zawiodłam na tym Pierre René, tym brązowym. Ja go kupiłam. On jest bardzo suchy, to znaczy powiem tak, bardzo mało się go nabiera, mimo że obydwie szczoteczki są naturalne. Bardzo mało się go nabiera na tą szczoteczkę i on jest taki, powiedziałam przed chwilą suchy, nie, wręcz mm, bardzo mało go jest w tej tubce. Nie wiem, czy akurat końcówka serii, w sensie w, przez mm, fabrykę szło i przez taśmę i po prostu tam końcówka tylko wlazła. W każdym razie bardzo głęboko, bardzo mocno trzeba go tam wydziobać, żeby się na szczoteczkę nałożyło. Dwa, jest taki mokry, że jak ja sobie szczotkuję i tuszuję i przymknę na sekundę oko, to wszędzie mam naokoło tusz. Powiem Wam, że z Pierre René, a propos habru, to ten, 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 ta opcja się nie dzieje. Także nie wiem, czy akurat tylko to przypadek, czy przy tym brązowym tak się dzieje. No taka trochę zawiedzona jestem. I bardzo szybko znika z tusz z oczu, z rzęs. No po czterech dniach to już nie macie tego tuszu na rzęsach. Nie ma go wokoło oczu, nie przecieracie, nie, nie wycieracie, a jednak on gdzieś się utlenia. Także ja nie wiem, co jakiś dziwny to jest twór. No i tu za to dwa tysiące pogrubienia, niebieski, bardzo ładny. Tak jak widać, jest ok. Może tak bliżej postawię. Jest ok. Ja jestem bardzo zadowolona. Szczoteczka też jest naturalna. Nabiera się tyle, ile się powinno nabierać. Nie skleja rzęs. Um, utrzymuje się przez osiem godzin w pracy, no przez dziesięć powiedzmy, no bo godzina podróży jedną i drugą stronę, także prawie dziesięć godzin się utrzymuje na rzęsach. Nie robi się panda, także akurat tu powinnam powiedzieć, że jestem zawiedzona przy Pierre René, a przy dwa tysiące jestem bardzo mile zaskoczona. Także dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia. Pa, pa.